<laughs> Oła. O, jeszcze w... A nie, w dobrym miejscu się zrespiłem. Dobra, git.
No.
Co trafiłem gościa.
Kontakt z wrogiem!
Oła, snajperka dostałem. Zabił mnie, podnieś.
Nie umieraj!
<laughs> Co ty masz z głową?
Co?
Jest tak krzywo łeb w postaci.
Wiedziałam, że mnie osłaniasz.
Jak Hawkins normalnie. No nie mogę trafić nic. Co jest, kurwa? No bez jaj. Ej, wywaliłem cały magazynek, mam 0-0. A ty też masz 0-0. No. Chłop się wyjebał.
Kurwa, zabił mnie.
Pomściłem. Czekaj, łapię.
O, 3-0 ma.
No, rozstrzelałem się.
Chodźmy!
Znowu nie mam dowódcy. Kurwa, za długo myślałem.
Kurwa. Ja za krótko.
Ty. <laughs> Widzisz, razem byśmy mieli fraga.
Razem byśmy mieli wszystko.
Wszedłeś mi pod celownik i dostałeś chyba.
<laughs> Nie, widziałem jak poleciał, ale za niego.
A, no to dobra. W ogóle przeciwników nie widzę.
To ja też nie.
Tak to napierdalało 10 w nas.
No już się nauczyli chyba.
Tak, żeby z tej strony nie chodzić. To żeś jebnął.
Pomiędzy kurwa naczepą a tym matir.
No.
Dobra, się przenoszę kurwa na tamtą długą. Bo oni wszyscy z tamtej idą.
No i kto mnie będzie podnosił?
No to chodź ze mną kurwa, ty mnie będziesz podnosił. Już się nauczyli, żeby z prawej chodzić, bo tutaj z lewej to...
Wroga jednostka przeciwpancerna!
Ja pierdolę, no. No i mnie zabił, no i nie ma kto mnie podnieść, no. Tak to z tobą jest granie, Mendo. Gdzie ty tam stoisz w ogóle? Żeś poszedł stamtąd i teraz zaczęli biec.
Kurwa.
Karabin maszynowy wroga!
Że co? Jak on cię kurwa zajebał?
Może to inny.
Kurwa, ammo mi się skończyło. No i chuj. Ty kurwa śpisz?
Nie.
Czy myślałem?
Czym jeden mam?
No trzeba na sajdzie Claymera kurwa podłożyć, bo chociaż jeden się za każdym razem.
No zabiłem się z typem na zmianę, podniesiesz?
Już chwila.
Ach. Jeden za jednego jebnąłem. Dziękuję.
Leży tam szmat.
Nie mogę typa trafić.
Potrzebuję osłony!
No też do niego strzelasz, nie? Nie można go trafić, kurwa. Reload mam. Zabiłem się z nawzajem. Podnieś.
Nie umieraj!
Dziękuję. Kurde, jeden za jednego robię, nie? Schody jest ziomek. O kurwa, kładł się i dostał heada, ty.
O, no to ja go ubiłem.
<laughs>
69 do...
Schody dwóch. Zdjął mnie.
Medyk!
<coughs> O, medyka mamy.
Super, dzięki.
Jakie kurwa schody.
Tu masz schody. Na prosto.
O.
No. Schody znowu. Czołga się, kurwa. Zdjął mnie z lewej koleś. Jakoś. Już medyk biegnie.
Bardzo ci dziękuję.
<laughs> Ziomek. Jesteś bogiem. <laughs>
Bierzcie amunicję!
Tu jest w środku. Aj chuj.
A tu. Spokojnie. Ten ziomeczek ma wszystko. Podnosi nas i jeszcze ten.
No, że mnie kurwa podnieść nie chce.
Leży ten snajper. A to biegnę. Okej, to czemu nie mówisz? Myślałem, że ci podnosi.
No właśnie też tak myślałem, a to chuj.
Głowę nisko! Super, dzięki.
Dalej tam jest łepek w środku.
Dostał, leży.
Jest.
Ale dajesz czadu, osłaniajcie mnie, przeładowuję. <laughs> Kurwa, walą do mnie. Skąd dostałeś?
Za przeciwka. Leży.
Z mojej strony nikogo.
Kurwa, tam trzech jeszcze.
Z mojej strony nikogo nie ma, idę do ciebie. <laughs> Działaś typów.
No, co będą?
<laughs> Cały czas jeden ziomek próbuje z nami walczyć. Esa.
Heada.
<laughs> Kurwa się składają chłopy. <laughs> <laughs> Cały czas ziomek próbuje.
Co to znaczy ta kulka?
Jaka kulka?
Że przez coś się przebiłeś?
Nie wiem. 7-7 dostał, nice.
No kurwa.
Skąd on wali?
Kurwa, nie wiem właśnie. Tam z tego gruzu gdzieś.
Nie umieraj mi tu!
Podnoszę.
Próbowałem zobaczyć, ale kurwa nie odbija mu się ten. Luneta. Podbiega.
Jest w trawie. Leży.
No.
Tak podbiegał, że wszedł w Claymora. <laughs> Poszedłem do drugiego, postawiłem. Respawn za śmietnikiem. Snajper już biegnie. Leży. <laughs>
Jest. Lewo.
O Jezu! Tak no. Ja mam mało. Muszę skitrać. Zdjąłeś go, czy nie?
Nie, ktoś go zdjął.
Dobra.
A będą z A przybiegać.
Piękne to jest, że oni nie mogą kurwa wyjść z respawnu.
Jestem przy tobie.
O kurwa, na blisko, z prawej jest. Prawa, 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 prawa.
Nie trafiłem. Reload. Na moim Claymorze będzie zaraz. <laughs> Wyjebał się. Podnieś. <laughs>
O, najdę lecą.
Wszedł w Claymora, gościu. <laughs> Zabił mnie i wszedł w mojego Claymora. <coughs> Dzięki. Ej, wiesz, że zginąłem tylko przez ciebie?
Kurwa, tu biegną z lewej.
O kurwa, ile ich tu idzie. Leży, ten na blisko.
70 dostał ten strzelaj. Z lewej.
76 lewa.
Kurwa, na blisko, za słupkiem tym betonowym tu.
Dawaj.
Gdzieś z lewej chyba jeszcze.
Ale granat przyleciał. Lewo jest za betonowym tym murkiem.
Przede mną! Ej, podszedł, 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 podszedł. Dosłownie przy drzewku jest, przy drzewku.
Nie umieraj!
Nice.
Kurwa, jeszcze jeden, no nie, ja nie wiem kurwa jak ten niebieski zjeb patrzy.
A medyk jakiś jest tu? Kurde, wszyscy giną. Ej, chyba trzeba się...
Wszyscy wyjebane mają.
Ja pierdzielę 29-2, no nie, tak dobrze było.
11-1. A chuj, trzeba się przebranżowić.
Nie trzeba. O ja, podnieś. A, ty jesteś tak daleko.
Kurwa, mnie tu nie ma. O kurwa, tam, co nie mówisz, że przy tobie jest?
A to nie wiedziałem nawet, bo mnie z daleka ściągnął gościu.
Przy tobie jest snajper. Podniesiesz kurwa medyku zajebany.
<laughs> Czekaj, ja cię podniosę.
E kurwa! Jak tu się kurwa voice chat, jak tu jest voice chat?
Leżą z lewej. Ja pierdolę, jaki rozdupcy. Kurwa, nie to! Nie chciałem drona, <laughs> chciałem Claymora.
Kurwa gość mu wbiegł z noża, go zajebał, nie?
Ej, dobra.
Drona.
Ej, jeden ticket mają i podłożyli, biorę szturmowca.
Zero ticketów, teraz wystarczy rozbroić, kurwa.
Rozbroić wystarczy, no. Ja pierdolę, nie gadaj.
No ja pierdolę, dwóch nas zajebał, no.
Czemu puściło?
Nawet nie pierdol, że oni to kurwa ten, nie rozbroją tego.
No nie rozbroją.
Ja pierdolę na zerze, nie?
No.
Ja pierdolę.
A nie! A nie, dobra, przeniosło nas. Była muzyka, ta wiesz.
Jebo. Jakie kurwy jebane, no.
Teraz tylko jak tu wejść na dach.
Szybko.
Ja pierdzielę, 75 ticketów im ściągnęliśmy.
No ja pierdolę, ze snajperki kurwa no scope'em idą.
<laughs>
Ja
No, ja tu nie lubię już, kurde, snajpić na tej części.
Jak tu kurwa wejść?
Noż kurwa, broń mnie, dał nie jebany. Chłop stoi się kurwa patrzy, jak ja defuję te i przez to bomba jebnie. Jak ja kurwa nienawidzę tych ludzi.
Tych smerfów.
To są kurwa takie downy jebane, że... Jak mu kurwa w heada rzuciłem najda.
Niezły fazum. Nie powiem kurwa, że nie. Nie jebać te punkty, idę kurwa, już się ustawię na to.
Co? Kurwa, ale dałem mu tego.
Tu gdzieś wejść.
A to nie byłeś ty nawet, kurwa.
Ty masz szturmowca z tą, z drabiną, czy z czym ty masz go?
No mogę mieć z drabiną.
Kurde, bo tu by się przydało wejść na górę. Wiesz?
No to dawaj, czekaj. Gdzie tu masz kurwa wejście?
No spróbuj tu jakieś wejście na dach zrób. Tu ogólnie chodź, pokażę ci. Tu. A kurwa nie, dobra, tu jest trochę za wysoko. <laughs>
No nie, nie sięgnie. To trzeba jakoś z drugiego budynku.
A tu, jakbyśmy stąd jakoś weszli.
Ja pierdolę, oni już podłożyli, nie?
Dobra, tam niech se rozwalą.
<laughs> Niech się rozwalą.
Tu weź zrób wejście na piętro.
Tutaj można Chodź.
No idę. No i podnoś to potem. To trzeba jeszcze dalej. To kurwa z tej strony to nie zrobisz wejścia dalej.
No, w sumie to nie. Chuj wie te.
A tu?
Tam nie sięgnie.
Tu też nie sięgnie, no. A na ten słupek zrób. Albo na ten. Na słupek zrób wejście.
No ale to ci nic nie da.
No kurwa, no nie da.
Dobra, stąd wal. Nie chcę twojego kurwa wyposażenia.
Podnoszę.
No. A kurwa...
A, tu są schody w ogóle. Aha, dobra, ale te schody są w chuja warte.
Hm?
Kurwa, no na pewno się tu nie da nigdzie wejść wyżej. Ty, a tu w tym budynku, Kuba. Żeby przelecieć jakoś?
A nie wiem.
Kurwa, to i tak nic nie da, bo to będzie za nisko.
O.
No ale lipa. Dałoby jakoś pewnie wejść, ale trzeba by było kombinować.
Ja pierdolę, no.
Kontakt! Wroga piechota atakuje!
Zapomniałem, że to jeszcze punkt A jest.
Poszedł odłamkowy!
No kurwa mać, był 1-3 się pojawiło.
No ja pierdolę, kurwa, jak ja sam tam idę, to kurwa jasne, że nie masz. No ta, jeszcze kurwa najda dostałem na pizdę. 50 kurwa w najdzie.
Dobra, wezmę sobie wsparcie.
Stefowali. No B podłożyli, kurwa, B jest ciężej im kurwa do tego. Kosa!
Ruchy!
Defuję. To nasz, kurwa.
Rzucam odłamkowy!
Chuj, ja na B stoję.
Może?
A, się odwróciłem. W plecy dostałem. Respie.
Kurwa.
3, 2, 1. Jestem.
Boże. Spierdalaj mi stąd, kurwa, bo mi przeszkadzasz.
Mam dla was amunicję! Jestem przy tobie.
Snajper jest na daleko.
Gdzie?
Oznaczony. No zdjął mnie.
O kurwa.
Ach.
Nice. Chłopco mi kurwa kosę chciał wpierdolić.
Chuj.
Aha, w plecy dostaliście?
Nie no, ja już najdę chciałem rzucić, kurwa, ale oczywiście nikt mnie nie podniesie, nie?
No ja się wyjebałem, więc nie mam jak.
Ja pierdolę.
Lecę, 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 czekaj.
Jeszcze podłożyli, no ja pierdolę. Nice. No tak, kurwa, Claymore, ja pierdolę. Jak kurwa mój Claymore?
A przejebiemy.
Dawno jak chuj to są.
Tyle ze snajperki najebałem i kurwa przepierdolimy ten mecz, nie?
No nie kurwa, chuj z nim.
38-9. <laughs> XD. Najlepsza drużyna, nie? <laughs> 23 strzały w głowę, rekord.
To niezły rekord.